To był kolejny dzień w tym mieście bezprawia. Ja jako detektyw przyszedłem do pracy, aby wypełnić kolejną papierkową robotę, podczas gdy okazało się, że dostałem asystenta, a raczej asystentkę. Nie spodobało mi się to. Ja, najlepszy detektyw w mieście, z ponad 40-letnim doświadczeniem, dostał jakąś zielonowłosą elfkę?
Przepraszam bardzo, jeżeli pan byłby tak dobry, to chyba by tutaj asystenta, przepraszam, asystentki panu nie dali, prawda?
No, ja jestem bardzo dobry, po prostu
Jest pan już stary, ja się uczę, jestem praktykantką.
Proszę się do mnie nie odzywać, dobrze? Mamy sprawę do rozwiązania, więc pani jako detektyw niech się teraz mnie słucha i niech robi dokładnie to, co ja mówię, ponieważ tutaj, widzi pani tego policjanta?
O, proszę bardzo.
Dał nam kolejną sprawę, więc proszę mi tej sprawy nie zepsuć, dobrze? Dziękuję bardzo.
Przepraszam bardzo, to ja miałam panu to tutaj zepsuć?
Proszę się nie odzywać i proszę iść za mną. Dziękuję bardzo.
Ale proszę pana, ale czy pan wziął w ogóle cokolwiek? Przecież tu są wszystkie rzeczy, które trzeba wziąć, to pan już leci.
Przecież wziąłem... O, moja odznaka policyjna.
O, widać, jaki tutaj jest pan 40-letni.
To ja już wszystko mam. Proszę iść za mną i się nie ociągać. Na razie, Joe. Pozdrów swoją żonę. I tak oto wyszedłem z komisariatu w ten deszczowy, okropny...
Wie pan, że ja to wszystko słyszę?
Znaczy... W ten deszczowy, okropny dzień wsiadłem do mojego radiowozu jak zwykle. I ruszyłem do domu.
Przepraszam bardzo, to mi pan nawet nie pozwoli wejść do samochodu?
Przepraszam bardzo, a czemu pani wystaje za...
No bo nie mogę wejść do samochodu, bo zajmuje pan dwa siedzenia co najmniej.
Moja asystentka postanowiła wbrew mojej woli lewitować obok mojego radiowozu zamiast wsiąść do środka.
A mamusia mówiła, żeby zostać lekarzem albo co najmniej psychologiem.
Na szczęście dojechaliśmy do domu, w którym zostało popełnione przestępstwo. Okej, w takim razie musimy szukać jakichś śladów.
Przepraszam, proszę panie detektywie z 40-letnim doświadczeniem służbowym. Czym my się w ogóle zajmujemy? Ponieważ pan sobie po prostu zabrał wszystkie dokumenty i nawet nie pozwolił mi ich dotknąć.
Spokojnie, spokojnie, bo ja się znam, ja wszystko wiem. Musimy znaleźć jakiś ślad gdzieś tu w domu.
Ale jak mam panu pomóc, kiedy nawet nie wiem, czego szukamy?
I o proszę! Moje 40-letnie doświadczenie okazało się być trafne. Znalazłem na pierwszy rzut oka niesamowicie ukryty ślad, ale oczywiście moje wprawne oko wykryło ten ślad i trzeba go gdzieś...
Niech pan go tylko nie liże.
O! Proszę bardzo, spakowałem ślad do torby, idziemy.
A to tak po prostu?
Nie, no musimy teraz pójść do laboratorium i zobaczyć w laboratorium, co nam wykryje, nie?
To może ja zadzwonię po taksówkę.
Nie, nie, spokojnie. Mamy tutaj radiowóz, przecież możemy sobie pojechać na spokojnie, proszę bardzo, wsiadamy do radiowozu.
Ale ten radiowóz jest bardzo, bardzo...
O! A pani sobie może wziąć ten drugi.
To nawet teraz pan mi nie pozwala tym samym radiowozem jeździć?
A chce pani kierować, czy pani chce może jechać jako pasażer lewitujący obok?
O, proszę bardzo, nie dość, że niemiły, to jeszcze tutaj co?
Ha?
Że kobiety nie potrafią kierować, tak? To chce mi pan powiedzieć?
No nie, no przecież dałem ci kierować. Tak czy inaczej, idziemy do laboratorium. Chodź, chodź, to jest bardzo ważne, to jest ekstremalnie ważne, super ekstra. Gdzie jest laboratorium? Moja amnezja. A już tutaj, tak, tutaj.
To ma pan jakiegoś jeszcze guza w głowie czy coś?
Proszę bardzo. Chwila. Nie działa. O nie.
Co?
Nasz 30-letni komputer się zepsuł.
O, to ciekawe, jak to się mogło w ogóle zdarzyć.
No mamy 2021 rok, jakby nie mamy budżetu na nowy sprzęt.
I cały czas mamy Windowsa XP, tak?
Tak, to jest Windows 9.5.
Rozumiem. Dobrze, ja tutaj tylko na praktyki przyszłam, bo naprawdę.
Co my tu mamy? Musimy kupić w sklepie płytę główną, kable i baterię. Okej.
A czy ja muszę z panem iść na tak ważne zadanie?
Tak, to jest super ważne zadanie, ponieważ zobacz, nawet się burza zrobiła, więc jest klimat, wiesz, detektywi, misja i w ogóle. Tylko gdzie tu jest sklep?
Wie pan co, to pan mieszka w tym mieście, ja tutaj przyjechałam.
Tą stronę.
W ogóle nie chce pan... Nie, w ogóle nie pan... Przepraszam bardzo, pan się nie pytał... Pan serio nie może trafić do sklepu.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Pan się w ogóle nie zapytał, z jakiej ja szkoły pochodzę, z jakiego...
Ale to mnie
Skąd przyjechałam.
auto mi się zaparkowało jakoś krzywo. Tak czy inaczej, proszę bardzo, dzień dobry, panie sklepikarzu, którego tutaj nie ma. Proszę bardzo, drukarka działa.
Czyli pan to ukradł po prostu, tak?
Wcale nie, ja tu przychodzę codziennie, żeby sobie kupić donaty do pracy.
Aha, rozumiem.
I ja wszystko.
To dlatego nie mogłam się zmieścić w mój samochód!
Dzień dobry.
Do widzenia!
<laughs> Okej, mamy drukarkę działającą, choć musimy rozwiązać.
Przepraszam, to nie jest drukarka, to była jakaś płyta główna, pan mówił o tym.
No, drukarka się zepsuła i musieliśmy kupić części do tej drukarki.
Aha, rozumiem, to do drukarki.
Proszę bardzo. Patrz, drukarka działa, proszę bardzo, wydrukowała nam tutaj w skrzynce wszystkie ważne dane.
Mhm.
Jak pani jest taka mądra, to pani sobie może wziąć tutaj te...
Naprawdę mogę po raz pierwszy raz
W sensie o te naprowadzacze.
Ale dlaczego ja nie mogę zobaczyć w żaden sposób, wie pan, tutaj dokumentów dotyczących...
To są bardzo ważne sprawy. Uwaga, uwaga.
Ale...
<clears throat> Maszyna rozpoznała ślady włamania do mieszkania. Okazało się, że odciski buta pasowały do czerwonowłosej kobiety, która była ubrana w czerwoną koszulę i niebieskie spodnie.
No to ona chyba stylu raczej nie ma.
Okej. Oprócz tego odciski buta pasują do sklepu z butami, który jest w jakiejś wiosce obok wiatraka. Okej. I oprócz tego molekuły wody na butach pasują do wieży ciśnień, która jest w jakiejś innej wiosce.
To jest bardzo dużo.
Czy ja na pewno...
I jest jeszcze latarnia i w ogóle ostatni tutaj ślad biegnie do latarni. O matko,
Czy ja na pewno pracuję z profesjonalistą? Wie pan, czytał pan te dokumenty, jakby sam się pan dziwił, co się stało.
czy my musimy tam jechać?
Przepraszam bardzo,
Hej, ja już mam 40-letnie doświadczenie, mi się już nie chce tutaj nic robić. No ale dobra, poczekaj. Tutaj jest dom Franka Millera gdzieś.
to... Czyli pan chce mi powiedzieć, że cała sprawa jest chyba o jakimś włamaniu, tak?
Tak, a fajnie by było, gdyby pani teraz poprowadziła gdzieś.
Ja mam pana prowadzić?
Bo pani ma te dziwne rzeczy, więc...
To nie, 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 to proszę pana, to wydaje mi się, że pan sobie lepiej radzi w mieście, które pan zna z GPS-em, proszę bardzo. Proszę, 1, 2, 3.
Skoro pani nalega...
Oczywiście, że nalegam.
Skoro pani nalega, no dobra.
Proszę mnie gdzieś prowadzić, ja nie znam tego miasta.
W takim razie jedziemy do Lighthouse. Proszę bardzo.
Dobrze, proszę bardzo. Wie pan co, to ja mogę wykorzystać tę drogę, ponieważ pan kieruje, więc musi pan mnie słuchać. Ja pochodzę z takiego małego miasteczka, wie pan, od zawsze tutaj marzyłam, żeby o właśnie byciu policjantem, wie pan?
Już, skończyła pani już?
Zawsze marzyłam jako mała dziewczynka o byciu policjantem i chciałam zawsze tutaj chronić najsłabszych.
Ja naprawdę nie muszę tego słuchać, jakby... Zielonowłosa praktykantka nie przestawała mówić. Przeszkadzało mi to w skupieniu się nad sprawą, ponieważ to...
Wie pan, że ja pana mogę słyszeć!
Okej.
Co pan ma jakiś taki, nie wiem, arkusz pokładowy? Jak to się nazywa?
To jest mój audiopamiętnik.
Co, pamiętnik?
Nie rozumiesz filmów detektyw.
To co pan jakieś audiobook... Proszę pana, proszę pana, tutaj nie tędy. Ja rozumiem, że pan nie chce mnie słuchać, ale żeby tak od razu z klifu mnie zrzucić?
Spokojnie.
Który to dom?
O tu, o to chodziło.
Który to dom?
Dojechaliśmy na miejsce, do którego mieliśmy dojechać. Proszę bardzo.
O! Chce pan tego? Chce pan picie?
Nie, dzięki.
A serio? To w ogóle...
Piłem kawę ostatnio. Nie trzeba, nie trzeba. Ale chwila. Co my tu mamy?
Nic.
Pusta skrzynia. Pusta skrzynia.
Przepraszam bardzo, czy pan szuka tutaj dowodów, czy pan szuka cukierków?
Szukam dowodów oczywiście. Proszę bardzo.
No to myśli pan, że w skrzyniach by to było? Trzeba pójść oczywiście tutaj na ten... Nawet jak to się nazywa? Zobacz. O tutaj, znaczy przepraszam, niech pan zobaczy.
Latarnia.
To nie jest pewnie zwykła latarnia.
Halo, policja.
Przepraszam bardzo.
Jeśli ktoś tu jest, kto robi jakieś złe rzeczy, proszę się schować, zanim przyjdę.
Proszę pana?
Nie chce mi się gonić, moje nogi są schoro...
Co?
Proszę tu przyjść, czy to... Przepraszam, czy pani przypadkiem się nie włamała w nasze...
<gasps> Nie, to jest podejrzana. Może pani tutaj...
Bierzemy ją.
A, tak po prostu?
I co, to tyle?
Wie pan co, to tak proste było w takim razie jakieś takie. Ona się po prostu chyba nie ukryła.
Ale to...
Tak w ogóle ja chciałam...
A czy my nie mieliśmy przypadkiem jakiejś jeszcze wody? Woda jakaś była, jakaś jeszcze inna rzecz?
A, prawdopodobnie, wie pan, pana doświadczenie jest tak niesamowite i takie długie, że pan poszedł do pierwszego budynku i już pan wiedział, gdzie się znajduje
Chyba miałem szczęście po prostu. Na szczęście mamy taksówkę i nie musimy wracać do naszej bazy, więc...
Przepraszam bardzo, ja chciałam powiedzieć, bo pan powiedział, że to taka zwykła latarnia. Czy widzi pan to jakieś morze? Dokładnie. Dokładnie, to nie mogła być zwykła latarnia, dokładnie.
Podejrzane.
Więc proszę nas tutaj zadzwonić po taksówkę.
Klik. Jesteśmy. Tak więc, moi drodzy, kolejna rozwiązana sprawa. Oczywiście poświęciłem bardzo, bardzo dużo czasu, aby ją rozwiązać.
A przepraszam bardzo, czy pan... Moment, bo chyba tutaj winna, albo może w sumie najpierw podejrzana, jest gdzieś... Nie mają państwo tutaj jakiejś celi? Nie trzeba jej przesłuchać?
Nie wiem, ale mamy kolejną sprawę. Kolejna sprawa wynikła, proszę bardzo. I kolejna sprawa okazuje się, że będzie najtrudniejszą sprawą w mojej karierze. Nie spodziewałem się, że sprawą numer 2 będzie... Dostaliśmy telefon od administratora banku. Okazało się, że został obrabowany przez gościa, który udawał, że jest woźnym. Ukrył swoją twarz w masce narciarskiej i wszedł do skarbca. Szukaj w banku jakiś poszlak.
Wie pan co? Zanim zaczniemy, znaczy ja, wie pan, rozumiem, że biurokracja i że w ogóle to wszystko za państwowe pieniądze.
O!
Właśnie, chciałam tutaj pana zaprowadzić, że może powinniśmy kwestionować...
O! Siedzi tam.
Nie, nie będziemy...
Złapaliśmy ją. Proszę bardzo. Dobra, ale...
O, nie chcę rozmawiać, pewnie czeka na rozprawę.
Proszę, proszę, proszę iść ze mną. Musimy znaleźć bank.
A kiedy ja będę mogła swoją własną tutaj przeprowadzić?
Bank jest zaraz obok nas gdzieś.
Czy pan mnie ignoruje?
Nie ignoruję pani, tylko idziemy szybko tutaj.
Zapytałam się, kiedy będę mogła przeprowadzić swoją własną, tutaj swojego własnego case'a.
Jak umrę. Znaczy, po moim trupie.
A nie chce pan po prostu wziąć samochodu tak w ogóle?
Nie, bo bank jest tutaj zaraz obok. To chyba to jest bank, prawda?
Ale wie pan, jak pan nie ma żadnego nakazu, ani nawet tutaj tych świateł.
Jestem policjantem i wszystko wolno, proszę się...
Wie pan co, ja mi się wydaje, że naprawdę coś musi panu w głowie...
Gdzie tu jest wejście?
Panu coś chyba w głowie musi rosnąć takiego, wie pan, toksycznego, bo pan ani tutaj nie pamięta, gdzie są wejścia, ani podstawowych zasad, których ja się uczyłam, wie pan, kiedy ja skończyłam szkołę.
O! Trafiliśmy do banku. W banku mamy bardzo dużo pieniędzy.
Ja, proszę pana, ja skończyłam, proszę pana, ja skończyłam tutaj szkołę w najbardziej renomowanej tutaj Proszę pani słucha.
Nie. O, chyba trafiłem na skarbiec. Może pani zejść na sam dół?
Ale po co pan do skarbca idzie?
No bo przecież to skarbiec został okradziony, prawda?
No...
Tu są jakieś... O! Czy to jest monitoring?
Aha.
O, Mamy poszlakę z monitoringu, super. W takim razie tutaj nic nie ma, tutaj nic nie ma. Zabieramy to do... Co pani zrobi? Czy pani wezwała taksówkę na mój koszt?
A na pana koszt, przecież ja mam swoje własne pieniądze.
No dobrze, w takim razie laboratorium. A... Bip, bap, bup. Z bip, bap, bup wyszło, że mamy 3 miejsca, które trzeba odwiedzić. Uuu. W takim razie mamy zdjęcie osoby, która może być za to odpowiedzialna. Jest to blondyn w stroju w niebieskich ogrodniczkach i z białym t-shirtem.
O! O!
Chwila, w pieniądze, które zostały zabrane, mogą być w wiosce, w którejś z domów. Okej. W kawiarni w mieście możemy znaleźć jakieś dowody, bo stamtąd podobno został ukradziony strój woźnego. I jakiś informator powiedział, że kogoś zobaczył na tej taśmie i ta osoba mieszka w apartamencie obok parku. Okej. Okej, kolejna sprawa. W takim razie musimy iść do wioski.
Czy ja mogę po prostu przeczytać te akta? Wie pan, tak...
A, proszę.
O, teraz pan mi daje... O, już widzę awans!
Jeśli pani będzie to czytała i nie będzie się zajmowała tutaj gadaniem, to ja bardzo chętnie. Proszę bardzo, niech pani sobie czyta dokładnie, proszę wsiadać. Jedziemy do wioski. Czy to nie jest ta kawiarnia, do której mieliśmy wejść?
Wygląda rzeczywiście podobnie tak, jak było opisywane.
Okej.
O, tutaj jest wejście dla...
O!
<gasps> Czy to jest on?
Dzień dobry.
Biała koszulka, ogrodniczki?
Nie wiem, ale czy... Chwila, to nie może być on. Czy to możliwe, żeby to był on?
To na pewno jest on. Podejrzany.
W takim razie... Wiesz co, te nasze akcje są strasznie proste.
Gratulacje.
W sensie do pierwszego miejsca, do którego przyjeżdżamy, zawsze jest osoba...
Przepraszam bardzo, to nie jest właśnie pana doświadczenie 40-letnie i wspaniałe.
Oczywiście moje doświadczenia 40-letnie za każdym razem mnie nie myli, a w takim razie została nam chyba tylko ostatnia, trzecia sprawa.
Aha.
Tym razem naszą kolejną sprawą było... Wezwał nas strażak, ktoś się wkradł do straży pożarnej i ukradł ciężarówkę. Ukradł straż pożarną, w sensie ten samochód pożarny, tak?
Całą straż pożarną pan ukradł? Cały budynek wziął po prostu i wyszedł.
Nie, wziął ten samochód taki, wóz strażacki, o dokładnie, brakowało mi tego słowa.
Nie, no ja w takim razie nie, przepraszam bardzo,
Musimy znaleźć, kto to ukradł i jakieś poszlaki.
pan powiedział, że przecież została ukradziona cała straż pożarna, więc ktoś po prostu musiał wziąć cały budynek.
Straż pożarna w sensie, że wie, że...
Nie, no pan powiedział tak, no to w takim razie to jest bardzo poważne.
Mam 40 lat, proszę mnie zostawić w spokoju.
40 lat pan ma, czy pan ma doświadczenie 40 lat?
Może od pierwszego roku życia jestem detektywem, proszę mi nie przeszkadzać. W takim razie straż pożarna jest... O.
Straż pożarna jest tutaj.
O, no to idealnie.
Naprzeciwko naszego...
I kolana nie będą boleć.
Okej. No,
I stawy, wszystko super.
skoro tak blisko, to nie będziemy narzekać. Jakieś poszlaki pewnie będą w tym garażu, w którym została ukradziona ta straż pożarna, więc tu są otwarte drzwi i...
Uuu. Wie pan, tak od razu pan wparował?
Ślady opon, proszę bardzo, profesjonalnie, wszystko już wiemy, wszystko już wiemy. Aż sobie zjem jabłuszko z tej okazji, proszę bardzo. Co nam powie komputer od poszlak? Halo. Dostaliśmy, okej. Znowu wioska, znowu kawiarnia i znowu wioska?
Dwa razy wioska?
Okej, poczekaj.
Ale kto jest w ogóle podejrzanym? Jak to wygląda?
Właśnie poczekaj, zobaczymy. Mamy trzy zdjęcia. Zamaskowany koleś w masce,
Zamaskowany koleś w masce.
w czarnej jakby skórze. Ten wóz straży pożarnej może być w najbliższej wiosce, ale skoro są dwie wioski, no to może być jedna taka, druga taka. Czyli musimy wybrać, która wioska jest dobra i tam szukać. No dobra.
To ja się na pana zdaję. Pan dwa razy tutaj już dobrze i szybko skończył sprawę, więc
Dobrze. Dobrze, w takim razie zapraszam i jedziemy. Pierwsza wioska będzie gdzieś tutaj? Skoro i tak idziemy na piechotę do tej wioski, zajdźmy do tej kawiarni, bo tutaj też coś może jeszcze być, przynajmniej tak nam to pokazywało.
niech pan będzie szczery. Pan po prostu chce sobie kupić donata.
Wcale nie, ja się odchudzam.
O, proszę bardzo.
W szafie nic nie ma. Tutaj na zapleczu w szafie też nic nie ma. Czy tu coś jest w tych szafach?
Ale tutaj jest labirynt. To jest bardzo podejrzane, nie uważa pan?
Ja tu nic nie widzę, tutaj też nic nie widać.
No, ja też nie, ale to właśnie jest podejrzane, że tutaj nic nie ma.
Może w którymś z piekarników? Tutaj też nie. Może gdzieś indziej. Może w toalecie. Albo... A nie.
Nic nie ma.
Nie.
To w takim razie to jest pierwsze miejsce, które zostało wskazane przez komputer. Tutaj nie ma żadnych poszlak.
Czyli... Chyba, że coś może dookoła? Nie, nic tu nie ma. Idziemy dalej. O, tu jest może jakiś skrót do tej... Chwila. <gasps> Oczywiście mój zmysł detektywa, proszę bardzo.
Po prostu chciał pan sobie zrobić skrót, prawda?
Mój zmysł detektywa, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę do więzienia. Dziękuję, dziękuję, dziękuję serdecznie. Jestem doskonały, dlatego mi płacą za mało. Zdecydowanie za mało. Jak na 40 lat pracy, to za mało. Mamy za to...
Musimy teraz wziąć ten pojazd cały do tam, gdzie on powinien być.
Dokładnie. Czy możemy do niego... Nie wiem, czy mam uprawnienia takie coś.
Ja jestem.
Okej.
Pa!
Siedzę też w środku. Jakoś, gdzieś, nie wiem dlaczego, ale proszę bardzo, jedziemy.
Congratulations? Dostałem gratulacje? Jako najlepszy detektyw na świecie? Okej. W takim razie w tym paskudnym mieście bezprawia jest miejsce tylko dla jednego
Detektywa? Okej, w takim razie
sprawiedliwego człowieka.
możemy się bić, proszę bardzo.
Jestem nim ja, James Chocolate Smith, który jest najlepszym detektywem na świecie. Moje poszlaki wskazują, że nie zostawiliście jeszcze łapki w górę pod tym filmem, więc jak najszybciej powinniście to zrobić. A ja chyba idę na emeryturę. Proszę bardzo, odznaka policyjna jest twoja, zostajesz teraz policjantką. Idę sobie. Do widzenia, więcej tu nie pracuję, za mało mi płacą, jestem już stary. Do widzenia. Muszę wystąpić w jakimś filmie, jakim porwą córkę albo coś. To teraz to jest ten czas mojej kariery. Do widzenia, pa pa.